Cześć! Może się zdarzyć, że już macie dość zalewu, nad którym aktualnie siedzę, ale nie martwcie się, zaraz też Wam go pokażę. Jesteśmy tak, w Kielcach oczywiście jak najbardziej i pokazuję Wam w tym momencie, jak nagrywa i jak zbiera dźwięk kamerka przednia, czyli ta mająca 8 megapikseli. Gdyby kogoś interesowało, mam bardzo fajne bezprzewodowe słuchawki, to jest najlepszy zakup moich ostatnich miesięcy. M-Move, nie pamiętam, ile kosztowały, zamawiałam z zagranicy, kilkadziesiąt dolarów bodajże. Na ręce mam natomiast Xiaomi Mi Band, który specjalnie założyłam do porównania liczby kroków, które zmierzy z TalkBandem B2 od Huawei'a. No a teraz obiecany zalew. A przy okazji zobaczymy, jak kamerka 8 megapikseli nagrywa przednim, no frontowa kamerka, no to jak inaczej, przecież tylnim nie będzie nagrywała. Nagrywa wideo, no i zobaczymy też przy okazji, jak mikrofony zbierają dźwięk. To tyle na razie, pozdrawiam Was serdecznie, na razie, hej!